W jakim przypadku starosta wydaje decyzję administracyjną o zatrzymaniu prawa jazdy? A. W przypadku przekroczenia punktów karnych 24 i nieprzedstawienia zaświadczenia o wymaganym terminie edukacyjnego. Jeżeli kierowca otrzyma 24 punkty karne za naruszenie przepisu drogowego. C. Jeżeli kierowca otrzyma 20 punktów karnych w ciągu pierwszego roku od otrzymania po raz pierwszy prawa jazdy za naruszenie przepisu drogowego.
<clears throat> No musimy pamiętać, moi drodzy, że 24 punkty w dzisiejszych czasach to jest bardzo szybko możliwość do uzbierania. Mamy taką możliwość jeszcze zrobić kurs reedukacyjny, który nam skasuje minus 6 punktów, ale to musimy o tym pomyśleć sobie troszeczkę wcześniej. Wówczas starosta nie wyda nam takiej decyzji o zatrzymanym nam prawo jeździe, tak? Więc tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź A w przypadku przekroczenia punktów karnych w liczbie 24 i nie przedstawieniu właśnie tego zaświadczenia wymaganego w terminie o ukończeniu kursów reedukacyjnego.